Witam bardzo serdecznie, Jola Tarczyńska z tej strony. Jestem zawodniczką W K K W. Mogę z przyjemnością powiedzieć, że Equishop wychodzi naprzeciw W K K-wistom i mamy dostępne ochraniacze crossowe firmy Zandona. Ochraniacze crossowe, zarówno przednie, jak i tylne, które charakteryzują się dużo mocniejszym materiałem i przede wszystkim zabezpieczają nogę konia tak naprawdę z każdej strony. Mają ściśle przylegający rzep i żadnych wystających części, co wiąże się z tym, że unikamy możliwości zahaczenia końskiej nogi o krosową przeszkodę, która często jest hyrdą czy jakąś kłodą. Co do ochraniaczy krosowych, oprócz bardzo mocnego podwójnego rzepa, który powoduje, że ten ochraniacz nam się nie zsunie podczas kilometrowych galopów i pokonywaniu naprawdę dużej ilości przeszkód krosowych, mamy do czynienia z wentylacją. Jest to bardzo ważny element ochraniaczy W K K-wowskich z racji tego, żeby nie doszło do przegrzania końskich nóg podczas tak wymagającej próby, jaką jest cross. Kolejną zaletą krosowych ochraniaczy firmy Zandona jest to, że są bardzo wytrzymałe, wykonane z karbonowego materiału, bardzo solidne, na mocnych rzepach i z dobrą wentylacją. Myślę, że spokojnie posłużą nam dobrych, dobrych parę lat.